Piotr nie musi mówić, bo Agnieszka czuje. Agnieszka nie musi prosić, bo Piotr pamięta i wie, co trzeba. I tego życzę, żeby tak zawsze było.
Do you wanna see it? The place where our hearts were one. Do you wanna know it? The goodness of our gracious God.
Panu Piotrowi ja chciałbym pogratulować dobrego wzroku.
Do you wanna have it? A love that casts away all fear.
To po pierwsze, bo przez lata pewnie ten wzrok tam biegał w różne strony i wiele pięknych kobiet widział na pewno, bo w takim kraju żyjemy, że Polki są piękne, ale że ten wzrok był w stanie tą najpiękniejszą spotkać, znaleźć, to rzeczywiście gratulacje się należą.
All that you've been longing for, searching for, is here. Come to the cross of love. Come see what he has done for us. It's bringing our hearts to life. Come to the cross of love.
Ja, Agnieszka,
Come see what he has done for us.
biorę Ciebie, Piotrze, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Come see the Father's heart at the cross of love. And all who are weary, come and lay your burdens down. And all who are guilty, be forgiven on this holy ground. And all who are searching, let his mercy draw you near. All that you've been longing for, hoping for is here.
Pani Agnieszce też wielkie gratulacje, ale nie wzroku, nie dlatego, że pan Piotr nie jest przystojny, ale czułości serca chciałbym pogratulować, bo serce człowieka bije często z różnymi częstotliwościami i nieraz w życiu pewnie ono przyspieszało, nieraz może z jakiegoś strachu, może ze stresu, ale nieraz też z racji tego, że spotykała Pani piękno, że widziała Pani dobro, ale że to serce w momencie, kiedy spotkało Pana Piotra, dostroiło się do tej częstotliwości i zaczęło bić z takim jednoznacznym rytmem, który mówi miłość, miłość, miłość.